Dzień dobry. Tańczyłam sobie dzisiaj rano i urwały mi się z łodyg, spadły mi niestety dwie różyczki, albo stety, bo stworzymy sobie piękną kompozycję. Został mi kijek od róży, więc nie posiadam gąbki, nie posiadam na przykład siatki, a nie będę tak kładła, no bo to tak leży, mogę się pobawić. Więc łodyga od róży przycinamy do filiżanki. Włożymy jedno najpierw. Super, udało mi się, zblokowało mi się. <laughs> I teraz drugą część. No i to, to, to nie jest proste dopasować, jak ktoś ma krzywe oko. Ale chyba się uda. I zaraz Wam pokażę, jak to tutaj się dzieje. Nie, nie będę jej obcinała, bo będzie, ona jest akurat. Muszę ją troszeczkę tylko sobie tutaj rozchylić. Proszę bardzo. I jest taka szparka. Oczywiście będzie w środku również woda. I co? Bierzemy sobie tą różyczkę, którą mi spadła. Przycinamy, bo leżała jakąś chwilę na stole, więc należy ją przyciąć na nowo, bo ona się już zasuszyła. Jej dół się zasusza. Umieszczamy sobie różyczkę. Różyczka nam pięknie stoi zblokowana. Co możemy jeszcze? Słuchajcie, macie jakiegoś krzaczka w domku? Proszę bardzo. Obcinamy łodyżkę. Obcinamy. Taki cieniutki mam. Umieszczamy sobie też między, yy, między łodyżki i tworzy nam się tutaj jakaś fajna kompozycja. Obetniemy. Oczywiście wodę do środka. No, gdzie to ja? Pół do dziewiątej, dlatego mi się tak łapy trzęsą. <laughs> Dobra, stoi. Mm, taka, ale ikebana mi się zrobiła. <laughs> Zaraz będę ikebanistka. Jeszcze mam y, chryzantemę Santini. Też mogę sobie tu ją tak boczkiem wprowadzić. Elegancja Francja. Drugie Santini. To bym chciała trochę wyżej, więc pokombinujemy tutaj. O, bo poruszyłam tutaj kijek, nie? No. Moment, moment. Nic nie będziemy ucinali, nie będziemy robić drugich filmów żadnych. Jest jeden i finito. Dobra, stoi sobie. I jeszcze mam jedno Santini, aż się boję go włożyć, żeby coś tu się nie wydarzyło, nie? Także też umieszczę sobie je między łodygami. O, voila! I słuchajcie, macie ekologiczną, fajną kompozycję. Tutaj wlewacie sobie do środeczka wodę i to bardzo ładnie wygląda z tymi gałązkami. To co? Kawa, nie? <laughs> Miłej niedzieli!